Dzień dobry, chciałem wam pokazać aktualny snapshot, snapshot 1, snapshot Nether Update. To jest snapshot Nether Update, Nether Snapshot Update. <coughs> Przepraszam. Jest to snapshot Nether Update. I powiem tyle. Kurna. Powiem tyle, że się trochę przygotowałem na ten update. Postarałem się, przygotowany jestem. Widzę tutaj jest kilka różnych rzeczy nowych. Na przykład trochę Soul Sand albo innych takich. Dużo się dzieje, widzę. Są szkielety. Szkielety szybko umierają. Chyba. Jest też trochę... Jeśli przygotowałem na Nether. Dlatego też mam Fire Resistance. Bo jestem przygotowany i gotowy na gasty. Boże, ale się wolno chodzi. Gasty nie chcą umierać, to ja spadam może. Będzie szybciej, łatwiej, szybciej i łatwiej, szybciej. Ja tutaj przyszedłem szukać innych rzeczy niż gasty, bo jestem chyba akurat w takim miejscu, co się trudno przeżywa w nim. No to może być trochę łatwiej, jak się już trochę zagłębię. To są jakieś nowe rzeczy. To sobie zobaczę. O. Tu są jakieś nowe materiały, na przykład to ja wezmę, bo się mogą przydać. I w ogóle ten Soul Sand to jest dramat jakiś, według mnie. Straszny. Muszę trochę wyhealować, bo normalnie się nie da żyć. No i trafiłem akurat w taki głupi obszar, gdzie są gasty i gdzie jest w ogóle trudne życie i nie polecam życia, gdzie jest trudne życie. Muszę stąd uciec, tam jest mój portal. Nie mam pereł, ender pereł, bo zapomniałem wziąć ender perły endu. Spróbuję przepłynąć przez lawę. Może mnie nie zauważył, jak będę w lawie. Ile mam jeszcze efektu? Troszkę. No widzicie, nie widzą mnie, jestem dobry w tego Minecrafta. Mnie nie widzą, bo jestem zbyt O, zobaczyli mnie znowu, może nie powinienem jednak.
Jestem jak ci imigranci i ja muszę przepłynąć do lepszego miejsca niż teraz, bo ja jestem w strasznym miejscu teraz i w ogóle jestem w niedobrym miejscu. I muszę być w lepszym miejscu. No przecież to jest dramat to, co ja teraz, gdzie to jest, teraz jestem. Przecież to jest dramat. Co to nie powinno być go. Takiego dramatu. Dobra, te gasty to są jednak słabe, słabe uszy. Zmieniam zdanie na ich temat. Proszę Państwa, bo to jest nudne, jako że to jest nudne, bo to jest nudne, to nie ma sensu, bo to jest nudne. Zaraz coś zrobię, coś, co jest mi nudne. Wtedy już nie będzie takie nudne, po prostu, no wiadomo. Dobra. Trzeba się przenieść do jakiegoś miejsca, gdzie są na przykład te świnie. Kto nie lubi świni? No i dawno nie grałem w Minecrafta, już nawet strzelać nie umiem. Tak dobrze jak kiedyś. Kiedyś byłem mistrzem strzelectwa w Minecraft, miałem licencję na... Miałem 4 licencje ze strzelectwa w Minecraft. Ale teraz już nie mam, bo już nie... Bo mi zabrali, bo już nie gram aż tyle w Minecraft. To dlatego. Już nie mam licencji w Minecraft. Boże, ale mnie denerwują te gasty. I ten Soul Sand. Nie, nie, nie podoba mi się ten Nether. O, jeszcze są Endermany. To jest dramat, to co ja wam mówię, to jest dramat aktualnie. Proszę Państwa, wkraczam do nowego biomu. Jest tutaj trawa w końcu, jakieś fajne, fajne coś, są też Endermany. Ja się na Endermana nie patrzę, bo się Endermanów nie lubię ich. No i to na przykład jest Golden Ore netherowe. Kurczę, to ja tak to mogę. Szkoda, że siekiery nie zebrałem, to bym teraz sobie robił. Tutaj na przykład jest grzyb. Fajnie, tak trochę, a trochę też fajnie. I mi się ogółem podoba, ja nie narzekam. Jak ktoś narzeka, to nie powinien, to powinien przemyśleć swoje zachowanie i przestać narzekać tak na wszystko.
Widzicie, to jest światło grzyb. I światło grzyb pewnie robi światło. No, kto by się spodziewał, światło grzyb robi światło. Od dzisiaj to jest jedyny prawilny resource świat, w sensie to jest jedyne prawdziwe, skąd się światło powinno brać. Jest też, prawda, właśnie tamto, no. I tutaj też jest na przykład lawa, więcej lawy jej. Ja lawy ogółem nie lubię lawy, bo to jest nudna ta lawa, ale i wolno się w niej płynie i nie polecam lawy z tego też powodu, bo się wolno w niej płynie. Ale ja to bym chciał znaleźć jakąś wioskę, to ja... Jak będzie wioska, to pokażę tą wioskę. Znaczy wioskę w sensie pigmenów i świnioków, tych śmiesznych takich. Ale na razie nie ma. Niestety. Poczekam, aż będzie. Nie wiem, czy słyszałeś ten dźwięk, ale był nieprzyjemny i niefajny dla ucha dla słyszącego. Ale co, udało mi się wyjść na powierzchnię, jestem wśród Endermanów. Ten Enderman trzyma trawę. Śmieszny jest ten Enderman, podoba mi się. Ten też trzyma trawę, jakieś nie, dziwne są. Dalej idąc mamy na przykład ogień. Ogień jest bardzo rzadki w Netherze i bo w Netherze jest na ogół dość chłodno, z tego co słyszałem.
I więc zresztą tutaj widać są takie schłodzone drzewa. No i kogo ja tu znalazłem? Zombie Pigman. Co to mają? Ucho mają. Co to im się rusza to ucho? A co jak im dam złoto? Bierz złoto. To po co ja złoto przynosiłem? Po co ja złoto przynosiłem, jak oni się nie interesują tym złotem? Na nic chyba przynosiłem. A, może te drugie świniaki się interesują złotem. Wiem, że mi się skończyła odporność na ogień już. Więc teraz i gram z ogniem. Ha, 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 ha. W sumie to nawet nie było specjalnie, ale było dość zabawne według mnie przynajmniej. Mi się podobał ten żarcik. Wychodzę z tych lasów, bo są nudy w tych lasach i endermany wszędzie. I popatrzcie, gdzie jestem. Tutaj są świniaki. A świniaki dają rzeczy. O! To są te świniaki, co im można dać złoto za coś. Pa, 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 pa! Tradują się ze mną normalnie. Chłop! Chłop, co mi złoto obczaja. No i co mi dał? Nie wiem. Gówno jakieś. Bardzo mi się nie podoba, że do mnie strzelają. I na mnie biegną. O, kostka magmy. I zostawił mi, proszę państwa, nić. Także jakbym miał ocenić deale z tymi prosiakami, to ja bym powiedział, nie warto. Nie warto się dealować z tymi prosiakami, bo to są skamerzy. I nic ciekawego nie dają. Chyba że dają. Proszę państwa, warto się dealować z tymi prosiakami, dają fajne rzeczy ciekawe. Zaraz wam pokażę jakie między innymi. O! To jest płaczący obsydian i z niego można... I on świeci. No. Dziękuję za uwagę. To by była recenzja Minecraft 1.16 snapshot 20, coś tam, już nie pamiętam nazwę. Żegnam się z wami. Idźcie sobie.